Jak?
Lepiej, prawda?
Tak.
Załatwiłeś tego, o co...
Mhm, po wiedźmińsku.
Dziękuję, Geralt. W imieniu swoim i Priscilli.
Zrobiłem swoje. Teraz twoja kolej, żeby o nią zadbać.
Zadbam. Zobaczysz, wykuruję ją lepiej niż dry...
Zaczęła już mówić. Miła niespodzianka.
Prawda? Profesor von Gratz mówi, że rany goją się na niej jak na trolu. Niezbyt eleganckie porównanie, zgoda, ale budujące. Może, może nawet będzie mogła wrócić. Na razie spróbujemy występów w duecie. Priscilla zagra na lutni, a ja zaśpiewam. Jaskier i cyraneczka. Brzmi dobrze, nie?
Bardzo dobrze. Powodzenia, Jaskier. Na scenie i poza nią.
Tak, Geralt?
Miałem już przyjemność poznać jednego chirurga z Akademii Oksenfurckiej. Nazywa się Shani. Znasz ją? Krótkie, rude włosy, piegi.
I niepoprawny idealizm. Pewnie, że ją znam. Przez rok była nawet moją asystentką.
Wiesz, co się z nią teraz dzieje?
Jak znam życie, jest gdzieś na froncie i łata żołdaków. Mówiłem jej, że to bez sensu, że choćby uratowała życie setce, zaraz zginie następny tysiąc. Ale z poczuciem misji ciężko dyskutować.
Czemu uniwersytet w Oksenfurcie jest zamknięty?
Bo Radowidowi tak było na rękę. Nie słyszałeś tej historii? Rektor przyznał mu doktorat honoris causa. Radowid przyjechał, założył togę, odebrał dyplom. A jak już było po wszystkim, wsadził cały senat i dziekanów do pudła. Żeby, wiesz, nie siali fermentu. Od tego czasu siedzę w szpitalu Wilmeriusza. Ale może dobrze się stało. Więcej się przydam ze skalpelem w ręku niż za katedrą.
Hubert opowiedział mi o twojej przeszłości. Była jeszcze barwniejsza niż przypuszczałem.
Mów wprost, Geralt, albo nie zawracaj mi głowy.
To prawda, że w tamtych zamieszkach na uniwersytecie ginęli ludzie? Za twoją sprawą?
Byłem młody i głupi. Myślałem, że lepsza przyszłość jest warta każdej ceny, choćby ludzkiego życia. Ale to stare grzechy, grzechy, które już odpokutowałem.
Dorwałem mordercę. To Hubert. Miałeś dobrego nosa, żeby mu nie ufać. Był wampirem wyższym.
Myślałem, że nic mnie już w Novigradzie nie zaskoczy, ale widać się myliłem i to bardzo. Dzięki, Geralt. Gdyby nie ty, to by się nigdy nie skończyło.
Bywaj.
Przecież zapłaciłam za cały miesiąc z góry.
Tak, ale po starych stawkach. Teraz ryzyko większe, to i więcej.
Nie mam już pieniędzy.
Ale macie co innego, panienko.
Dawaj naszyjnik i wynoś się stąd.
Spokojnie. Sama go zdejmę.
Idźcie stąd, ale już!
Przepraszam, ale nie wiedziałem, czy chcesz, żebym się mieszał.
Nie chciałam. Zachowali się podle, to prawda. Ale należał im się ten naszyjnik. Oni naprawdę ryzykowali, dając mi schronienie.
Ryzykowali, to fakt, ale za sowitą opłatą.
Tak, ale mogli wziąć pieniądze i sprzedać mnie łowcom, a tego nie zrobili. Czyli jak na nowigradzkie standardy i tak są nadzwyczaj przyzwoici.
Błagam cię, przynajmniej ich nie tłumacz.
To mógłby być początek ciekawej dyskusji o moralności, ale nie mam na nią teraz czasu. Widzisz, co się dzieje w mieście.
Jak mogę ci pomóc?
Wszystko się sypie. Sama już nie wiem, co robić. Powinnam jak najszybciej przeprowadzić czarodziejów do portu i załadować na statek. Ale Bertolt i Anis nie dotarli jeszcze do punktu zbiórki.
Będą problemy z przejściem do portu. Straż wyszła na ulicę.
Dlatego nie pójdziemy ulicami. W razie kłopotów mieliśmy się wszyscy spotkać w Zimorodku. Tam w piwnicy jest przejście do kanałów, ponoć prowadzą do samej przystani.
Znam nowigradzkie kanały. Na łowców tam nie wpadniecie, ale to nie znaczy, żeby...
Dlatego zwracam się do ciebie. Chcę, żebyś znalazł przejście do doków, przetarł szlak dla... Re...
Bertolt i Anis. Kto to?
Młoda para. On jest alchemikiem, miał praktykę w Złotym Mieście. Ona studiowała na Aretuzie. Boję się, że ludzie, u których się ukrywali, donieśli straży. Widzisz, moi gospodarze wcale nie byli tacy źli. Teraz już rozumiesz mój dylemat?
Mhm. Pomóc wpierw dwójce ludzi i ryzykować ewakuację reszty. Czy iść prosto do Zimorodka i porzucić ich na pewną śmierć?
Co mam zrobić, Geralt?
Powinniśmy pomóc Anis i Bertoldowi. Spisać ich tak po prostu na straty to okrucieństwo.
Dobrze, ale musimy ruszać natychmiast. Czas ucieka.
Prowadź.
Gdzie jest ta kryjówka?
Niedaleko na okrawkach. A teraz cii, Geralt. Nie możemy zwracać na siebie uwagi. Patrol. Nie mogą nas zauważyć.
To oni, tak jak mówiłem. Chędożony czarodziej i jego dziwka.
Słyszysz? Coś tam się dzieje.
Też para się magią.
Dobra robota. Zabrać ich.
Nie! Błagam! My nic nie zrobiliśmy!
Jasne, każdy tak mówi.
A... A moja nagroda?
Nagroda? A tak. Do kwatery głównej się zgłoście, my nagród nie wypłacamy. Marigold i Wiedźmin.
Stosy, a będą cztery. W porządku? Możecie iść?
Tak.
Nigdzie się stąd nie ruszam. Nie jestem głupi.
Bertolt.
Widziałaś, co się dzieje na ulicach? Złapią nas i...
Idziemy. Teraz.
Idziemy.
Dziękuję. Musimy dołączyć do reszty. Jak najszybciej.
O!
Sprawdzałaś te kanały pod Zimorodkiem?
Nie, nie sądziłam, że będziemy musieli korzystać z tego przejścia. Pomyśleć, że jeszcze rok temu strażnicy kłaniali się czarodziejom na ulicach. A teraz musimy stąd uciekać jak szczury.
Ty mogłabyś zostać. Poradzisz sobie.
Ale reszta beze mnie już nie.
Zły pomysł.
Cholera, za długo zwlekaliśmy.
Nie zwlekaliśmy. Poszliśmy ratować dwoje ludzi.
Tak. Kosztem jego.
I tak dobrze, że przyszliśmy, zanim znaleźli wejście do kryjówki i dorwali resztę.
Nie potrafię robić takich rachunków, Geralt. Ale nie czas na żałobę. Idź za mną.